I, I tak Polacy się zachowują. Czyszczą, zostawiają śmieci i jadą. To może zdrapać, to, to, to. Nikt nas nie ogląda, to nie, nie musimy.
Tak.
No fajnie zrobione.
O, one też mają pierdnięcie, nie?
Mm.
Też to...
Nie no wiesz. A nasza Toyotka też ma pierdnięcie. A to mama. Dzisiaj jest czwartek. Taki przedostatni dzień u nas. Jedziemy na basen. Co wczoraj <clears throat> byliśmy tam, tylko nie byliśmy na basenie. Idziemy w to samo miejsce, bo pogoda nawet tu jest bardzo ładna.
Pogoda na razie.
Jest godzina po dziesiątej lekko. No i będziemy sobie tam szaleć. Wszystko zabezpieczone.
Tak.
Gabi oczywiście szykuje samochód do podróży. No a w sobotę będziemy musieli z rana wstać. Nie ma spania w sobotę, bo w sobotę już wracamy do Deutschland. <laughs> O. A Gabi robi pit stop.
Nie, bo to strasznie wymazane, co denerwują mnie.
No po deszczu. Bo to jest kurz, deszcz.
No.
A inaczej jak wiesz, dół jest brudny, ale szyby czyste są.
Mama zepsuje stoi. Teraz będzie ściekł.
Weź zobacz, z tamtej strony, a z tej.
A witeroska nie działa tobie, ta?
Działa. Ale muszę gumę wymienić. Bo tu się guma.
A no.
Guma już. I wolę jej nie używać, bo jak zrobi krechę, to już po...
A tak. A jak się jedzie i szyby są czyste.
A, a, a szyby są takie jak dach był. Gabi, powinnaś, wiesz, w bikini to robić, nie? W takim stroju. Że... I, I tak Polacy się zachowują. Czyszczą, zostawiają śmieci i jadą.
Ta.
No od czego ty jesteś? Sprzątaj.
Ja trzymam buty.
Aha, i nagrywasz.
Trzymam buty.
I, od, i nagrywam.
O. Weź Adaś na, na, na Oli.
Nie, amortyzator, te teleskopy one są.
Mariusz! Ojej.
Jak stara szafa.
No, strasznie.
Trzydrzwiowa. Nie wiem, czemu się to ubzdurało, że stara szafa trzydrzwiowa, no nie?
Adaś, a tu, a otworzyłeś już to okno?
Dobra, ale jak będzie się prąd, a nie rzucą na ciebie, to ja od twojej strony siadam. Jasne? Obok Mariusza.
No i tak to wygląda. A przynajmniej wiadomo, że... że
A oni tu mieli naklejki w ogóle z tego kampingu? Czy nie przyklejamy, bo to nie wypał?
oni mają.
Nie, nie przyklejamy, bo to nie wypał.
Oni mają. No.
Tamten lepszy kamping był.
No. <laughs>
My naklejamy tylko te kampingi, które były fajne.
Które się podobały, no. Tu, tu w tym kampingu wszystko nie wypałem jest.
Co?
A, to jest tamtego.
A to jest do tego typu. A to jest nasze.
A tego B R Z już nie ma, co tu stało za Subaru B R Z.
A to, ale to jest nasze.
Nie wiem, oni gdzieś tam byli rozlokowani, albo pojechali może, nie wiem.
To, to ty zjeżdżasz, a my napełniamy butelki.
Co to jest? Czemu to jest? Czemu?
No to jest...
Jak jedziemy do sklepu, to po co mamy napełniać butelki?
To jest ten...
Melia.
Od samochodu, już Toyota tak nakleiła.
Hmm.
W S C.
Co ty robisz?
Nie wiem, to jakiś skrót czegoś, nie wiem. Motoru. A to, to większość tych Toyot ma takie W S C. Nie wiem co to.
To można zdrapać.
No może, a zostaw to.
Nie drap tego. No jak to teraz wygląda?
To jest oryginał. To może zdrapać, to, to, to. Nikt nas nie ogląda, to nie,
Tak.
Adaś, ja
nie musimy.
Nie, jeszcze.
przodu nie myję. Co?
Ja to nawet... Ja to robi normalnie, zaraz polerkę będzie.
No co, się proszę nie śmiać ze mnie.
Mariusz, Mariusz, my mogliśmy wtedy wziąć, kupić ten, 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 co, co polerowało
Śmieją się ze mnie.
A, no, no, no.
auto.
<laughs> Tak, ale mogłeś kupić to... To to tam było, te, to
Ty tak kupisz mi tu.
Ja nie mam pieniędzy.
na akumulator i tym
Gabi jest skarbnikiem. Ja jestem szoferem, Gabi jest skarbnikiem.
skarbnik.
Tak są podzielone role. Co? Nie, z przodu nie.
No wiesz, ona jest za wielka.
Ale silnik też możesz przemyć.
Ciśnieniem karcherem.
Patrzcie.
A jak się to tam zdziwił.
<laughs> Widzisz?
Zaraz się ona zdziwi.
Teraz z powrotem.
Może odniosę to. To już niepotrzebne jest, odniosę.
No nie. A może to do kosza od razu. Jeden, jeden. No i dobra. Wsiadamy.
Ja wyglądam jak z lat osiemdziesiątych. Albo dziewięćdziesiątych.
Czemu?
Z, ty, z tymi włosami.
No takie włosy sobie obcięłaś, no to teraz musisz zapuszczać.
One się tak... Mariusz, ja dzisiaj wstałem, one już tak były. Ja ich, ja ich nie...
No ale jakbyś, ale jakbyś miała włosy długie, to byś nie musiała, to byś nie wyglądała jak...
No ale ten, ten to niech tu mi odjeżdża, bo ja tutaj nie wyjadę, kurde.
Bo ja... Ta...
Kto to tu przyjemnym?
Nie wiem kto.
Tata, bo, je, bo jedziecie na dół, bo my jedziemy na toaletę.
Taki inteligentny. Dobra.
A co, abyś tu nie, nie, nie wjechał na dół? Na bok?
Podjechaliśmy do, do takiego gościa Simon, tak Smurf. Patrzą, czy tam coś jest. I?
Ale jeszcze po drugiej stronie też
I? Jest?
Ale to mały wybór jest.
Mały wybór?
Nie ma mleka, tylko jajka, sery.
A tam jeszcze masz.
I to jest zaraz za tutaj za Blauensee. E, ja wiem, parę, paręset metrów. I to po lewej stronie jak się jedzie w stronę tych dwóch jezior pięknych. No mamy jeszcze trzydzieści sześć minut. No, podjadę bliżej może.
Syropu.
Tu więcej?
Adam, chodź zobacz.
Wstań, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No masz.
To jest cała lodówka z mięsem normalnie, tu mięso możesz kupić.
Patrz, tu sobie.
No tu jest większy wybór, Adaś.
Ale mleka nie ma.
Nie.
Nie ma mleka?
Nie.
Nie, jest tylko kiełbasa, ser, jajka.
O, masz! Zobacz, mama, tu masz jeszcze e, sól, sole jakieś.
O, patrz! Gabi. Spodenki ręcznie szyte. Jak dla dzieci.
Bazyliku masz, zobacz jakie ładne. Ale jaka cena tego, to nie wiem.
Powinna być tam cena. Ale mleka nie ma?
Tak.
E, etykietka tego wszystkiego.
Ale nie wiem jaka cena tego.
Jedno euro.
Podaj, pokaż bliżej, bo to ona oddala kamerkę. dwanaście. Hmm.
Nie.
Ręcznie robione.
Olej, nie?
No dobra, to teraz już się wyłączam. No i dalej siedzą w tym kiosku.
Ale zobacz, a też masz taki syropek, ale zobacz, mama, to
Swojski zamknięci.
A Gabi tak się prezentuje w tych spodenkach, co wczoraj kupiliśmy.
Szkoda, że mleczka nie ma, ale ser jest, to można, można ser.
I drzwi zamknijcie, bo chyba drzwi trzeba. Nikola, drzwi zamknij.
Wiem.
No.
Ale nie ma mleczka.
Dziwne, że nie ma mleczka.
Ale fajne takie swojskie tam i masz to jak się chorym jest, to żeby zesmarować na usta.
Może mleko... Mo, może po mleko do niego trzeba iść. Może jak się zapuka tam do gospodarza, to mleko dostanie.
A może?
Dobra.
Ale pierwszy raz, że takie tyle mięsa jest tam w zamrażarce.
Mm.
Bo przeważnie były same takie sery, jajka.
No, tam... Cała zamrażarka mięsa, tam filety jakieś, kiełbasy.
No. I to wiesz, na pewno swojskie nie tak jak my z supermarketu kupujemy.
I, i, I widzicie?
Nie wiem, pewnie gdzieś jedzą krów i świń.
Nikogo nie ma.
Tak jak tam patrzyłam, to po dziesięć franków e, takie, taka, taka wiesz, to, to opakowanie jest, tam Mariusz chyba pokazywał.
Nikogo. Sama obsługa.
Tylko szkoda, że mleczka nie ma, nie? Chyba że jeszcze gdzieś tutaj jest.
Mm. No i zobaczymy.
Ale jest ser. I zobacz, ten ser to mniej więcej tyle kosztuje, co ja patrzyłam w Aldiku i w Dene, ale tu mam ser taki, no, swojski, nie?
Rozglądajcie się, bo ja się skupiam na... Mm. No, jasne.
Jest różnica jest.
Już jesteśmy na parkingu, tu przy basenie. Basenki jest tutaj. Idziemy teraz jeszcze opłacić. Parking nie jest duży, ale jeszcze tam, tu jest miejsce, za nami jeszcze było miejsce. Jeszcze nie wiem ile jest za tam za godzinę.
To samo.
I ile?
Tyle samo.
Nie, trzydzieści minut gratis masz.
No, tam też.
A co? Że co jest?
Masz trzydzieści minut gratis i później masz jedną sztundę dwa euro.
No, to ile robimy?
Tyle samo.
Dwie godziny czy...
Na razie dwie.
No już jedzący klikłem i pół godziny już stoimy. <laughs> Pół godziny już wykupiłem.
Tylko nie wiem, czy ty kartą? Bo ja mam dziesięć franków, dwadzieścia.
A to kartą można? Nie, kartą to nie można.
Nie no, gotówką.
No, ja nie mam.
No to trzeba tam pójść, rozmienić.
Czekaj, o Jezu, mam portfel, to zazerknę, poczekaj. Bo ja też drobny muszę mieć na te, na kompanię Adaś.
No to gotówką zapłacisz, grubiej ile masz?
Dobra, mam. Mam na dwie sztundy.
Gdzieś to czek.
Adaś, chodź, bijesz ten numer tam.
To ile, ile kupujemy? Ja też mogę zapłacić.
No, na trzy, na trzy, nie,
Na razie dwie sztundy.
Na trzy?
na trzy, Gabi, co to jest dwie?
Na... Nie, na razie na dwie, a później przyjdziesz.
A co będziesz, będziesz biegać?
No, już lepiej na trzy wykupić.
Wiecie co, albo się zapytać, czy można wyjść i opłacić.
No.
Weź Amelia, daj psa.
Bo po co czasami przypłacać, jak skończymy wcześniej?
Weź szybko powiedz, czy można, żeby opłacić, bo
Za Amelia pójdzie.
Wyjść i...
nie wiadomo ile tu będziemy, no nie?
Zaraz i ja powie takie English, Deutsch?
Bo lepiej się zapytać.
A oni powiedzą English.
China, China.
Tak.
Bo mi się zdaje, że lepiej, wiesz, jakby coś do, do wyjść i dopłacić sobie, bo nie wiadomo ile będziemy.
I już lipa.
Ja tą aplikację używam w Bochum, w Niemczech, ale tu nie używam, bo trzeba mieć internet, a my internetu nie używamy, bo trzeba było wykupić, a nie chcemy dodatkowych kosztów.
Bo jakieś atrakcje jakieś będą.
No to wrzućcie wy za dwie, ja wrzucę za jedną.
Poczekaj.
Czekaj, zobaczymy.
Bo jak tam będę coś, znajdziemy jakieś atrakcje, to bym chciała jeszcze coś zwiedzić dzisiaj. Wzięliśmy specjalnie buty do auta, tym bardziej dzisiaj wszystko wzięliśmy do auta.
No, ale dzisiaj jest ładna pogoda.
Jest ładno, gorąco.
Za basen idealnie.
No, na basen idealnie trafiliśmy.
A ty chcesz atrakcje jakieś zwiedzać.
No, ja nie wiem, czy będzie...
Takim tym.
No, to jest za gorąco na atrakcji. To lepiej siedzieć cztery godziny na basenie.
No lepiej tutaj siedzieć i korzystać, póki mamy ciepłą pogodę. A jutro może
Hmm.
Póki jest pogoda.
być pochmurno i ten, no to jutro możemy siedzieć pozwiedzać.
A to są takie ostatnie dwa dni, dzisiaj i jutro.
No to mówię, no to dzi dzisiaj możemy posiedzieć na, na basenie, czy najwyżej potem jeszcze pójść tam na tą wodę. A zobaczyć jakieś atrakcje, jutro pojechać z rana, pozwiedzać dwie czy trzy atrakcje.
Hmm.
Ale...
Jak z jednej na drugą będziemy jechać, to wiesz.
No.
A ja lubię się kąpać.
A dzisiaj już... No.
Albo przynajmniej e, ten, e, jak były, e, przecież jak ja byłam w tej szóstej klasie wtedy, to przecież były te takie wyścigi te wodne, co ja wtedy brałam udział. Wie, ja, ja lubię. Wiesz czemu?
Hmm.
Bo się nie pocisz, bo jesteś i tak cała mokra.
No.
<laughs> To jest zajebiste.
Dobra, idzie Amelia, zobaczymy. Ta?
Można.
No to wrzucaj na razie na dwie godziny.
No to co, dwie?
Dwie.
Na razie na dwie.
Na dwie.
Dobra, nawijasz na ten, czy pierwszy musisz wbić?
Czekaj, nie, wbić trzeba.
Chociaż my tyle tego jedzenia mamy, że...
No.
B, O, A, G, jeden, dziewięć, siedem, sześć. Pyk. I wrzucaj.
To wy wrzucacie, czy ja też wrzucić?
Nie, na razie nie wrzucaj.
No i zatwierdzamy.
Dobra.
To nie karuzel.
I jest.
Dobra.
Becal.
Godzina on.
Zakupy zrobiliśmy sobie w Aldiku i
I która jest właśnie? Dwie godziny, która jest teraz właśnie, bo my tak wrzucamy.
w pół do prawie.
Znaczy my mamy, Adam, my w sumie mamy
Dwunasta, dwunasta.
Ja naturalnie.
trzy godziny, bo ja klikłem wcześniej pół godziny. Teraz znowu pół godziny kliknięte jest.
Wiesz, ja to jak jest w duszu i na No już.
Wiesz, <laughs> bo ja wcześniej też klikłem pół godziny.
Dobra.
Ale to jest na rejestrację.
Dobra, jest w, w pół do pierwszej, pamiętajcie.
Ej, ej, ale ciekawe jest to był
Amelia.
Do drugiej, do pół do trzeciej.
pomysł. Adam, patrz, Adam, porobić tak, że boagy, zatwierdzić pół godziny, znowu boagy, zatwierdzić pół godziny i tak poklikać z pięć godzin.
Do wpół do trzeciej na wszystkim.
W Aldiku zrobiliśmy takie małe zakupy, właśnie tutaj picie, jakieś bułki.
Tylko że trzy razy wchodziliśmy do Denera i do, trzy razy do Aldika.
Nie, raz do Den- nie, ja raz do Denera i do Aldika, bo tam chciałam picie, tutaj bułki i takie rogale też wzięłam.
Hmm. No i dobra, idziemy. Może?
No i fajnie, że tu z pieskiem można, prawda?
No, bo to jest, wiesz, jezioro, no nie? Dobrze, daj. Bo to jest ciężkie, kurczę.
No ciężki.
I to dźwigałaś?
No a ktoś ma mi pomógł?
No, nic nie mówiłaś.
Teraz będzie, zaraz będzie. Tata nie pomaga mamie.
Zwei er Erwachsene und zwei Kinder.
Und ein Hund.
Okay.
Alle kleine.
Ja, Hund dürfen nur in das
Nein,
Hm?
Ja, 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 ja,
Restaurant.
Ja, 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 ich
ja, ich
der mag gar
weiß.
weiß.
kein Wasser, also.
Ja.
Nie erste Mal.
<laughs>
So, jetzt zwei Erwachsene und
Zwei Kinder.
Und zwei
zwei Kinder. Das sind genau zwanzig Franken, bitte.
Bitte schön.
Super schön, ich mag die Farbe. Sind fast, ich habe
Ja, ja, diese...
meine Alte war genau die.
Nie mam kurde.
Okay, deine Quittung.
Meine.
Danke vielmals. Viel Spaß.
Dankeschön.
Danke.
Danke, tschüss.
Ekstra bestellen Weta.
Okay.
<laughs> Dobra. No i dobra.
To idziemy na trawę.
Na trawkę, tak, tak.
Jak tu trawkę znajdziesz. O, oni już coś znaleźli. O, też jest pies, widzisz?
O, tutaj jest właśnie restauracja.
Widzisz, też jest psem. No.
Darma.
No.
I to jest plus.
Masz w środku i na dworze basen
Oj, sorry.
Ej, pani jest fajna.
chyba.
I to fajnie właśnie, że z pieskami można, nie?
Wiecie co? Można nagrywać. <laughs> Można nagrywać.
Tak. No nie wiem, czy tu gdzieś się rozkładamy?
Czekaj, jakie?
A nie lepiej tu się rozłożyć? Byś miała widok na Waneskę całym, jak się bawi.
No, to chodźcie tu. I na basen blisko.
You understand, David?
No, to do wody blisko, to blisko stąd.
You understand you're
Będzie miał Beluś cienia, Adaś.
No.
No i tu będziesz miała wgląd na...
No czekaj, bo słońce i tak będzie szło w tamtą stronę, to cień będzie tu bardziej.
Tak. No i tu będziesz miała wgląd na, na Waneskę, jak się bawi, nie?
Ty, majster, rozkładaj.
Trzymaj portfel.
<laughs>
Ja chcę na blisko tamtego.
No spływasz, Waneska, nie?
Zaraz. Ale, ale to trzeba tak robić, bo Beluś nie może sam być cały czas, no nie?
Nie, nie. No jejku, ja będę przecież. Będziemy się wymieniać, Ada.
Ale nie będziemy się wszyscy kąpać.
Będziemy się wymieniać.
Co ty, ja wracam zaraz za cztery godziny dopiero. Idą, będą... Amelia, szybciej dawaj!
Łatwo ci powiedzieć, jak woda zimna jest.
Ale oni już pływali.
Ale wiesz, to pływali wczoraj. To wczoraj. Ale fajny basen, powiem. Bardzo mi się podoba.
Podoba ci się?
No, fajny jest. To jest basenik, tam dla, dla dzieci małych jest.
Mhm.
Są, są przebieralnie, toalety są, więc jest kawiarenka, Wi-Fi jest w końcu.
Wi- Wi-Fi. <laughs> Ale ja, ale ja filmu nie wystawię.
Będzie można trochę nadrobić. No nie, byś musiał tu komputer wziąć.
<laughs> Nie, ale nie, nie, ty, ty.
A co, no będziesz tu to wystawiać, zamiast z nami się bawić.
Później w domu, ja się w domu będę bawił.
No ja.
Powolutku będę wystawiał. Jest, w końcu to i wody dotknąłem, tej lazurowej. Dobra, już tam Mariusz jest na górze.
Amelka też dopłynęła.
Już wchodzi, już wchodzi po drabince, zaraz zobaczymy.
Już wszyscy wracają na odpoczynek. I co, zimno? Waneska biedna siedzi tam. Ona chciała z wami, ale ona mówi, że zimna woda.
I zobacz, zobaczcie, jak Waneska fajnie na tym pływa.
I machaj tak rączka, nie Waneska, w ten sposób. Brawo. Brawo, Waneska. Tak właśnie się uczysz pływać, Waneska.
No i będzie trzeba kupić takie coś dla mnie.
Rączkami. Tak, w Decathlonie jest. I jak będziemy jeździć na Duisburg, to właśnie Waneska będzie się uczyła, tak?
Bo to jest lepsza od rękawicy.
I w ten sposób właśnie nauczysz się jak najszybciej pływać.
Mama, bo to jest lepsza od rękawicy.
Tak.
Bo rękawki ci tutaj.
Tak, a tutaj to tylko tu yy, jakby podtrzymuje.
No, ale ona może...
Ale woda zimna jest.
Nie.
Ciepło. Bo się nagrzałaś na słońcu.
Próbuję się zamoczyć. Weź i weszło. Ojej, ja nienawidzę takiej wody zimnej.
No to zimna to jest tam.
Ja bym chciała taką, wiesz. O! Nie.
Moje włosy, moje włosy.
Nie, zimno jest.
Nikola, Ma Nikola, Nikola, Mariusz tam już siedzi, no nie?
Pilnuję. Pilnuję dobytku naszego.
Brusie, widałaś coś tam?
Co?
Nie?
Tak, dałam pić, przyszła wodę i jedzonko. Ale uważam, że to powinna być trochę cieplejsza woda.
Nie, ona ciepła jest, ona nie może być.
Nie.
Nie, ona jest dobra ta woda, ta jest woda dobra.
Wejdź tam, potem
No.
Mama, ona ma, mama, ona ma ochładzać, a nie jeszcze
Ja wiem.
Grzać.
ciepło, a będziesz...
To nie jest sauna.
A w ciepłych krajach woda to cieplutko, coś dla mnie.
Nie, ale naprawdę jak siedzisz, ja tu mogę siedzieć cały dzień w sumie.
Ja, czekaj, ja chcę klęknąć. O.
A basenik to jest taki o. To jest taki ten większy, tam dalej jest taki brodzik dla... <laughs> Tam jest taki dla dzieciaków, że tam dla mnie to jest po kolana ta woda, coś dla Waneski.
Znaczy tam jest takie, takie, że
Tak.
Baby.
dzieci się uczą pływać, a tam jest
Nie no.
Tak.
dla, dla tych, dla niemowląt.
A, tam jeszcze jest, no. Tam jeszcze jest taki typowy brodzik.
No
Ale tam już nie idziemy.
No, ale czemu ty nie zrobisz sobie kurde tego za?
Nie lubię, bo mnie denerwuje, jak jest na, na szyi mnie. Ja lubię, bo denerwuje. Uwiera mnie, dlatego ja mam w ten sposób, nie? Tylko muszę uważać, żeby mi nie <laughs> spadła. Ale nie, trzyma się.
Musisz bardziej tak chodzić. Taka wiesz. Gabi musi być taka wypięta.
No nie, tato, bo przecież mamy, będzie znowu widać podbródek.
Czego się czepiacie? Nie widzicie, to że dzieci czepiają się wiecznie.
I zaraz będzie, zaraz będzie to, to będzie to.
Chodź.
No. A jaka on będzie dobrze.
Blada, blada, no.
No ja tak się opaliłam, tylko buzi mam nieopaloną, ale dlatego, że nie mogę opalać.
Ty masz takie okulary, że całą buzię ci zakrywają. No, pływaj, Vanessa, pływaj. No i kochani, zbieramy, idziemy już do samochodu.
A tam nie ma żadnych grupy?
Może. Tylko tam, wiesz, nie ma cienia, Gabi.
No tam nie ma cienia, to jest to.
No i idziemy już. Żegnamy się z tym miejscem. Idziemy, a tu tak fajnie oklejony Fiacik pięćset, znaczy to jest Abarth z Francji. No fajnie zrobiony.
O, one też mają pierdnięcie, nie?
Mm.
Też to...
Nie no wiesz. A nasza Toyotka też ma pierdnięcie. A to mama.
Sobie siedzimy, czekamy. Szwedzki kucharz tu coś pichci.
Próbuję.
Aż, aż gaz wyczerpał już. <laughs>
Ej, jeszcze jest.
A, bo jeszcze nie zmieniałeś.
Oj, oj.
A póki jeszcze płomień jest, to po co mam zmieniać?
No, no, nie, nie ma sensu.
Jak zgaśnie, to zmienię. No to dwa
A Vanessa zadowolona z pływania. Tak? Fajnie pływałaś. A co dzisiaj na obiad?
Ale śmierdzi. Musimy go wykąpać.
Hmm.
No, wrócimy w ogóle do domu, to wykopiemy.
Wejdzie do wanny, wszyscy się wykąpią porządnie.
No, też tak... Tylko marzę o tym, żeby wejść i tak się porządnie wy, wyszorować.
Marii, zawsze to użyjemy.
A co dzisiaj na obiad, kolację czy obiad?
To samo co tydzień temu.
Obiad kolacji.
Kolacja.
Mieliśmy żu...
Spaghetti.
Mieliśmy zrobić żurek. Wczoraj nagrywaliśmy, że zrobimy żurek. Ale co zrobione zostało? Przegłosowane, każdy chce spaghetti.
Nie, ja chciałam żurek.
Więc, no i Amelka chciała żurek, więc nie.
No ja też bym sobie zjadł, ale...
Nie.
Więc nie wiem, jutro gołąbki chcę zrobić.
Ale, ale ja twierdzę tak, że trzeba wykończyć to, co jest już pootwierane.
No a ser akurat pootwierany, te
No.
A to co?
konserwy, żeby wiesz.
A to po prostu jak nie zjemy tu, to zjemy sobie w domku. Nie?
Zgadza się.
No i został nam ser. Więc szkoda, nie mam do czego zużyć. A do spaghetti najbardziej się zużyje.
No bo tak, każdy nałoży ile będzie chciał i sera nie ma.
Więc mówię, dobra, to niech będzie. Bo ja przywiozłam ser, ale ja jeszcze kupowałam tutaj w sklepie taki półkilowy ser starty.
Pół kilo.
No więc nam sporo zostało, więc mówię, dobra, jak wszyscy chcą spaghetti, to ja
A dlaczego? Bo robiłaś dzisiaj porządek w lodówce.
rano tak robiłam porządek w lodówce i patrzę, że, że tak, że dużo sera zostało.
Przypomnę, bo już mówiłaś, nagrywałaś się, ale...
Więc trzeba go wykorzystać. A najwyżej jak przyjdziemy, to zrobimy.
No, Toni.
Ale jaka cisza.
No i tak spędzamy, czekamy, aż Mariusz spaghetti zrobi.
Jest osiemnasta trzydzieści. Jest osiemnasta trzydzieści.
Mm.
Już kolejki już nie jeżdżą, bo jeżdżą do osiemnastej.
Słoneczko już tak zaszło.
Dla tych, co nie oglądali nas wcześniej. Albo przewijają, bo nie bez, beznadziejnie nagrywamy. <laughs> Każdy nagrywa jak nagrywa.
Znaczy my nagrywamy, my nie, Nie robimy tak, że
Dla siebie.
Pod publikę.
o, kasujesz i od nowa, i od nowa, i od nowa.
Aż, aż się uda scena.
Tylko tak, tylko że u nas to jedzie po prostu tak i Adam wstawia tego.
Na żywca.
Nie obcinamy tego, dlatego czasami jest tak.
Gabi, na żywca. No,
Albo się człowiek przezjęzyczy, albo źle tak nie tak powie, albo cokolwiek. Bo inaczej jakbyśmy byli przygotowani, scenariusz mieli, to inaczej to wygląda.
No jak twoja skóra?
A my tak na żywca jedziemy i tak, tak wychodzi jak wychodzi.
no ogólnie to jest, nagrywamy swoją pamiątkę, a...
Ja nie robię tak na pod, pod publiczność, tylko robię to dla nas, na pamiątkę i po
Po, po...
A to, że ktoś te pamiątki z nami ogląda, no to...
prostu na... No to będzie miło z razem z nami. Jeżeli, jeżeli komuś przeszkadza, przeszkadza tak, no to trudno już jest.
No to jest taki przycisk szary zrobić czerwony.
No nie mamy czasu, żeby to tak, nie, żeby tak kasować z powrotem, powrotem, bo to my w międzyczasie właśnie idziemy na basen, bawimy się, Adaś, Adaś kameruje, nas jest za dużo, to jest prawda.
Nie. Nas jest za dużo.
Bo inaczej jak dwie osoby nagrywają, albo trzy, to jest inaczej, nas jest sześcioro. I to wszystko tak opanować, bo ten coś źle powie, ten coś tak nie tak, coś tak. No to Adam by z tego...
Ktoś tu przeklina za często.
<laughs> No, ja już mówiłam, że mu będę chyba język ucinała.
Nie, bo nie wiem, o kim mówicie.
I więc jakbyśmy tak wszystko...
To ile ja tych języków mam? To ile razy ty mi, Gabi, język utniesz?
Powolutku, pomalutku.
Więc jakbym ja mieli wszystko tak obcinać, to z tego filmu nie wiem, byś nic nie zostawił.
A.
Skóra ci tutaj jest.
Chodź, to jest z tej strony.
No ale nieźle, jak się, jaki
Tu.
Uuu.
masz, ojejku.
No ja, ja musiałem...
Krem, Adam, mam taki specjalny po opalaniu krem niebieski.
Ja jestem miś przeklinak z Władcy Much.
Wiesz, Adaś?
Vanessa
Ja go mam.
Poczekaj,
No i trzeba wykremować, jak tata się wykąpie.
póki cię Amelia nie, nie, nie ten, nie dorwie, bo jak Amelia cię dorwie, to...
skupiona.
Waneska lubi, Waneska na basenie mnie tak złapała i mama daje ci po skubie.
No.
Ale u mnie nie ma dużo.
Nie, no jak byłaby gąbka, to, to od razu po pierwszym, a to jak bez gąbki, to tak.
Inaczej, no. A bez gąbki takie mycie, nie gąbki. Ja nie brałam gąbki, bo
Znaczy ja bym się wykremował i by to znikło.
tutaj nie mam za bardzo gdzie suszyć tej gąbki, a w domu... A czemu nie włączyłeś tego?
Spójrzcie, Amel, Amelia jaka czerwona jest.
Jak ty gotujesz makaron?
To to daj mi
Co, gotuję makaron?
Nie gotujesz makaronu?
ten, ten pompkę, bo ja w, śpię na flaku.
Gotuję tu.
Przyczepa jest otwarta, jest.
A, bo ja myślałam, że otwarty nie ma tego, tego, tego.
Pompka powinna być na wierzchu. Czekaj. O!
To samo, co nam się kiedyś zrobiło.
No, już puścił.
Mm, tylko cały coś tam wsuwam.
O.
No.
Już wy...
No.
No dobrze, to jest ostatnia
do śmieci.
Co to jest?
noc.
<laughs> Co to jest?
Więc ten, więc ten materac, co Waneska ma, jest super ten.
Bęk!
Co to jest?
No nie wiesz.
No, ale ile lat ma już?
A spróbuję może tu go włożyć.
No ale ten już ile jest? Cztery? Pięć?
Który jest który? Ten jest pusty.
No, pięć.
Oba są puste.
Oba są puste.
Musisz przeboleć, Amelka, to chociaż to, to ostatnie noc. Dzisiaj, jutro.
Co to jest?
No to już puściło, Wanesko.
Weź go.
Już wiek swoje ma.
Weź go, bo on jest jakiś defekt.
No.
Nie ma co. No, tak spaghetti wygląda.
No, bo mówię.
Mm.
Zeser jest.
Jest tak człowiek głodny.
Ale jaka niziutka, co kurde się
Może zobaczymy koniec.
Koniec.
Zobacz, jest tam i tam.
Koniec gdzieś na, na końcu miasta jest koniec.
Cicho, ciszej, ciszej, Gabi cię opitoli, jak gadasz. Ty, ale...
Jezu, ale co, ja pierwszy raz taką tęczę widzę.
Malutką.
Jej, kaka.
A taka malutka, taka niska ta tęcza.
Tak, ale taka cudna jest.
Mo.
Ale ona jest taka żywa.
Tylko ona tutaj jest.
No.
Ale, ale nie wiem, czy będzie widać na kamerze, bo kamera oddala, kurczę.
Kolorami. Jej, nie. Waneska, cudna ta tęcza jest.
Jak coś, to... Jak coś, Gabi, Gabi, nie, Gabi, Gabi nagrywała, więc...
Ale nie wiem, jak z tele, też z telefonu to wyjdzie, nie? Ale, bo wiesz, słońce też daje, Nikola.
Hmm?
Ale tak w rzeczywistości jest po prostu wow.
Ja mam. Bo jeszcze...
Bo zawsze gdzieś tam daleko gdzieś widzimy to tęczę, nie?
Wiesz, bo jeszcze tata, tata, bo jeszcze kropi i, i
No znaczy koniec
Kropi.
światło już świeci, dlatego.
No i też...
No.
Kurczę, ale jaka burza była.
A jaka płomienia z tego, bo zahaczyłem o
O, widać, zobacz, Nikola.
O, widać.
Widać. I zdjęcie też wyszło. Jeszcze tak niziutko, nie?
Hmm? Bo zawsze to tak wysoko gdzieś tam.
<laughs> Jejku.
No.
A jaka, że... Po prostu już widać całą, nie?
Ja widzę fioletowy, niebieski, zielony, żółty, taki ala czerwony, pomarańczowy, no nie?
Waneska, stań tu zrobię ci zdjęcie przy tęczy. Będziesz miała pamiątkę z tęczą. A że w piżamach to jest, wiesz co?
No.
No, będziesz miała w piżamach i z tęczą.
A lot of change, been through a lot of
Szybko, bo zaraz zniknie.
Telefon
pain.
No, już znika.
upadł.
Już.
Some things are not the same as they were a year ago.
Ale zdążyłam ci zrobić. <laughs> Nie ważne, że nie umyta, nie uczesana.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.